Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj tematy gadżetów, które przydają Wam się w codziennym życiu, a mianowicie mały poręczny alkomat od marki AlcoLife, AlcoLife F dwa Classic. Urządzonko bardzo proste, poręczne, małe, osiemdziesiąt dwa gramy, troszkę większe od karty kredytowej, kiedyś wielkości małych smartfonów. Urządzenie dosyć przystępne cenowo, podstawowy, standardowy, bardzo dobry i wydajny, e, alkomat elektrochemiczny, czyli wyniki macie tak naprawdę do pięciu sekund. E, jego dokładność to jest do jednej setnej promila, więc jak najbardziej na plus zakres pomiaru od zera do czterech promili, czyli no tutaj nie da się ukryć, że raczej takich wartości nie powinno się przekraczać. Wiecie, do czego to służy? Sprawdzenie waszej trzeźwości po imprezie, czy możecie prowadzić, czy możecie iść do pracy, czy jesteście już zdolni do tego, żeby normalnie funkcjonować po spożyciu alkoholu. Alkomat jest o tyle ciekawy, że jest już to wersją z baterią litowo-jonową, gdzie ładujecie go sobie za pomocą portu U S B typ C, czyli każdy ma w razie czego taką końcówkę w zestawie, e, też potrzebne akcesoria na pokładzie mamy. Na pewno plusem tego alkomatu jest to, że fakt mamy wymienne ustniki, jest ich pięć w zestawie, w razie czego można je zdezynfekować, odparzyć, no wiadomo, do użyć po raz kolejny. E, całość urządzenia przychodzi oczywiście takim fajnym, hmm, przydatnym, małym etui, które jak najbardziej gdzieś pod dos-, w schowku w samochodzie się zmieści. Pięć ustników na pokładzie, jest dodatkowy kabelek, w razie czego gdyby trzeba było, hmm, dokonać właśnie jakiejś tutaj ładowania tego urządzenia. Mamy instrukcję obsługi, jak i również gwarancję, gdzie macie wpisaną ostatnią kalibrację, kolejną macie darmową, więc wysyłacie do producenta, kalibrujecie, e, działa. To samo, samo urządzenie. No jest miejsce w razie czego na smyczkę, gdyby ktoś potrzebował, e, zamontować, przycisk włączania, miejsce do montażu ustnika, jak i również wyświetlacz. E, włączymy sobie to urządzenie oczywiście tym przyciskiem, który tutaj jest z boku. Gdy włączamy, mamy wiele informacji, ilość pomiarów wykonanych. E, będzie też informacja o ostatnim pomiarze, jaki tutaj w ogóle był wykonany. No i cóż, wskaźnik baterii oczywiście. Jeżeli chcecie sprawdzić, co się działo, na przykład poprzednie wyniki, możecie sobie je tutaj podejrzeć, jakie są tutaj zapisane. Widać ostatnie, co tutaj się działo, razem z numerami tych otóż to pomiarów. Fajne jest też to, że w momencie, gdy wykryje wam zbyt duże stężenie alkoholu we krwi, cały ekran robi się czerwony, miga głośno, no informuję was, że no niestety no dzisiaj nie pojedziemy. A jeżeli chcemy oczywiście normalnie dmuchać, przechodzimy do standardowych ustawień. On oczywiście sobie odlicza czas, żebyście mogli zacząć z niego korzystać. Jak widać, trzydzieści sekund macie na to, żeby sprawdzić waszą trzeźwość, co zobaczymy sobie teraz.
Pod sam koniec pomiaru oczywiście jest takie kliknięcie, słychać, że jest już informacja, że pomiar został zakończony, no i macie go po prostu wyświetlany, jeżeli wszystko jest ok. Jest tak jak tutaj można jechać, jeżeli nie, to nie. No cóż, nie, nie będę nikogo namawiał, ale no to jest raczej podstawowe wyposażenie. Myślę, że każdego kierowcy w naszych realiach e, tradycji, e, życia społecznego, tego co powinno być w samochodzie moim zdaniem, więc e, zawsze warto mieć sprawny alkomat, który wam powie, no czy już jedziemy, czy dzisiaj prowadzi ktoś inny, więc jak najbardziej fajne małe urządzenie, ładnie skompletowane, na pewno się sprawdzi w każdym jednym schowku w samochodzie i nie tylko. Tyle. AlcoLife F dwa Classic. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!